Siemaneczko, z tej strony GroszekGames i dzisiaj pokażę wam na, y, naszą farmę. Tylko zajadę na, y, na nią, bo jak widzicie, jestem w pick-upie, tylko trochę y, mnie skręca. No, czerwony kupiłem sobie. Już tylko przez mostek i już jesteśmy. Już widać. Z, o, już jesteśmy. Wow, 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 wow. Wow, ale mnie, ale mi zlagowało. Wow. Wow, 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 wow. Coś się dzieje, coś się dzieje. Dobra. Mm. I słuchajcie, mm, dzisiaj... Wow, ale, ale mnie cie, ale mnie rzuca tym pick-upem. I dzisiaj jest ze mną
Siemka.
Mati, co ty tam robisz pod traktorem? Co się znów zepsuło?
Nie wiem, o coś patrzę tutaj, bo ten wa wałek do przedniego napędu się popsuło. Patrzę, co się dzieje.
Aha.
A to idę tutaj.
No.
Idę teraz właśnie, może jeszcze jakoś ruszy. Tylko go odstawię i zaraz wam pokażemy nasze maszynki.
Co mamy na farmie? Tak.
Kurde. Szkoda, że to musi być ten.
Ja ostatnio tak nie wyjechałem.
No, dobra. E, jak tutaj widzicie, mamy Zetorka z turem. Zetor e, Proxima dwieście, e, sto dwieście.
Tak, bardzo fajny ciągnik.
Jak tu widzicie. No, tu mamy takiego naszego najstarszego, najfajniejszego Zetorka. Cytry, cy, Cyrystal y, dwanaście. Y, y, weź to przeczytaj, bo mi się nie chce teraz. Model, czekaj. To był y, sto dwadzieścia czterdzieści pięć model. Bo mam fajnych. Mamy tego, ma, mamy case'a Pumę.
Tak, bar- bardzo fajny, bardzo, bardzo dobrze ciągnie.
Puma y, trzy, no sto sześćdziesiąt C V X. Czekajcie, bo ja tu się zablokowałem. Dobra, tu mamy, mamy New Hollanda, New Hollanda, powiem wam, czekajcie, czekajcie.
I mamy New Hollanda T osiem. T osiem.
Tę ósemkę. Tutaj mamy naszego Zetorka, który jest bardzo fajny, Forterę sto pięćdziesiąt H D.
Tak.
Y, tutaj mamy, no i właśnie to jest no, T osiem trzydzieści dwa, trzysta dwadzieścia, ten, to jest model tego New Hollanda.
Bardzo fajny. Tak.
Tu mamy prasę New Hollanda.
Jeszcze nie mamy, spokojnie będzie, y, jak będziemy nagrywać, to prasa będzie z modu.
Y, roll, roll belt, y, y, no sto pięćdziesiąt, jak widzicie, mamy praskę fajną. Dobra, chodź, chodź teraz dalej.
Tak, tu mamy takie przyrządy do...
Mam takie bardziej rzeczy takie do sianokosów.
Tak.
Mamy przyczepę B, G, M, N.
Samozbierającą też.
Nie, to nie jest właśnie samozbierająca, to jest taka zwykła. Taka do, ten, żeby przywieźć na przykład siano, sianokosów, ten, no to po prostu yy, do kiszonki.
Chyba Bircham. Tak.
Bergant, fajna, powiem wam, przyczepa. Tu mamy zgrabiarkę, pod, y, to jest Pottingera, Pottinger, top, y, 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 tysiąc dwadzieścia pięćdziesiąt dwa, model mul, Multifast, coś takiego.
Nie wiem za bardzo, jak to się czyta, więc wybaczcie nam.
Tutaj masz, no, no wiecie, tu jest, mamy też kolejnego Pottingera, Hit dwanaście kropka czternaście T, wstrząsarka.
To jest... Yy... Tak, to jest... Yy... Tak.
Mamy taką kolejną taką przyczepę, ale to jest taka zbiera, samozbierająca, że zbiera się siano z pola. A to mamy y, kosiarki, y, no, y, ku, ko, kuchny, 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 zaraz wam powiem model F C trzysta pięćdziesiąt dwa pięć F.
Tak.
Dobra, teraz mamy, mamy teraz najwa-, mamy najfajniejsze rzeczy, teraz wam pokażemy.
Teraz zobaczę, czy nikt nie jedzie, żeby nas nie przejechał. Yy, dobra, przerwa.
Mamy kombajn.
Po krótkiej przerwie. Dalej prezentacja. Tu mamy początkowy, można powiedzieć, kombajn
Kombajn y, Acers pięćset dziewięćdziesiąt pięć plus. I tu mamy header do niego.
PowerStream siedemset.
No właśnie. I tutaj mamy kolejny taki, znaczy to jest, to jest inna sieczka, to jest, y, to jest sieczkarnia Rosyty S L M A S H. Y. I tutaj jest, i to jest właśnie model R S M y, tysiąc czterysta trzy.
Tak. Tu mamy...
Dobra, a tutaj mamy jeszcze przystawki. To jest do trawy, a tu mamy do kukurydzy.
Tak. Mm, co jeszcze?
Więc no co tu mamy jeszcze do pokazania?
Chyba mamy te... Y, tam...
Właśnie, jeszcze jedna rzecz została. Tu zostały nasze krówki.
Tak.
Tu mamy właśnie krowy, jak tu widzicie.
Za niedługo y, będzie na odcinku, jak robimy do nich paszę.
Właśnie, no chyba w następnym odcinku zrobimy paszę. A jak tu widzicie, mamy krówek, mamy dwadzieścia krówek.
O, widzicie, jak fajnie...
Więc no nawet fajnie jest, więc
No.
No więc...
Tylko to jest niedopracowane, że mogę, że nie mogę usiąść na krowie, co nie?
No ale fajnie wygląda, ale no to w sumie powiem, powiemy wam, że to już jest yy, no na dzisiaj w tym odcinku, więc
To była tylko prezentacja naszej farmy.
prezentacja naszej mapy, naszych maszynek, ale jeszcze, ale będzie, za niedługo będzie odcinek z, po prostu będziemy w polu, jakby będziemy w polu robili, ale to już w następnym odcinku będzie.
Jak robi... Jeszcze nam zostały, jeszcze nam zostały od widlaka części.
Ale właśnie, tutaj mamy jeszcze obciążnik, ster, a stola mamy do,
Idę, idę. Ej, a jeszcze pługi?
a, a no tak. Przeprywa, przepraszamy za was, was za to, że zapomnieliśmy.
Zapomnieliśmy.
Też mamy stol, tam mamy stol i tam mamy obciążnik taki mały, jak widzicie tutaj. Dobra, to mamy naszego pick-upa. Dobra, to mamy dwie przyczepy w armech, farmach.
Bardzo fajne.
Nawet powiemy wam, że fajnie, mieszczą dużo. To mamy czteroskibówkę pług.
O, tu mamy pługi. Dwa. Dwa pługi mamy.
Czteroskibówkę A B y, osiemset pięć, osiem, <clears throat> osiem, ten, Boże.
osiemdziesiąt pięć.
Co ja gadam? No, no, osiem, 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 Boże, osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt pięć. Tu mamy y, Keiron dwieście.
Amazonkę, Amazonę.
No i to jest taki
Com, C, O, U, Ron dwieście. Tu mamy rozsiewacz też Kvernelanda.
właśnie, właśnie.
E, K, A, T, A, L.
Z dodatku.
Tu mamy też Kvernelanda. E, czekajcie, znaczy tutaj mamy Pottingera.
Siewnik.
Siewnik. Y, y, a tu mamy właśnie rozsiewacz do nawozu pod y, tego Kvernelanda jakby co.
Z dodatku.
No właśnie z dodatku Gold.
Ten siewnik też z dodatku.
Amelion trzysta, y, y, trzy tysiące dwa. Tutaj mamy Kvernelanda A C O R D E, D L. Jak widzicie.
Tu mamy kolejny siewnik.
Mamy siewnik do kukurydzy Kvernelanda Acord Optima V. Jak widzicie, fajny nawet.
Tu mamy y, kultywator.
Fajnie się nim sieje.
Taki, taki fajny mały.
Kultywator Kvernelanda. Już zaraz wam pokażę. No właśnie, no taki fajny, bo taki, taki traktor.
A,
Właśnie jeszcze będziemy kupować jakiś taki większy, bo ale to inny traktor, ale może być na razie.
a tu mamy paszowóz.
Tu mamy do pasowów, ym, kuchn, y, tyry, y, pyrof, ile.
A tu profile.
I jakby
Ogólnie, ogólnie fajnie. A tu jeszcze mamy...
fajne. Tu mamy do ścielenia draklu, draklów, kuchn, mi or trzysta pięćdziesiąt siedemset siedemdziesiąt.
A to co to jest? Aha. No okej. No. No i to w tym...
No i tak było na, ty, na tyle w tym odcinku.
No, tak jest nasza farma.
To tak, tak wygląda nasza farma.
No.
No to na razie.
No to co? Do zobaczenia.
Na razie.
Cześć.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Do następnego odcinka.
Cześć. Cześć.
Cześć.